A w dzisiejszym odcinku finał akcji z Biotopem.
Dzisiaj bardzo ciężko pracuję. Już mnie nadgarstki bolą, tak szczerze, od tego mycia.
Spodziewaliśmy się czegoś łatwiejszego, ale przynajmniej nie będzie, że za jeden tekst napisany w komentarzu ktoś będzie miał pomalowany dach.
Dodałam komentarz, pomalujcie mój dach.
Podoba Ci się malowanie dachu?
Tak. Jest fajnie.
Zostawcie lajka pod tym filmem, a jeżeli macie pomysł na kolejną akcję z Biotopem, to napiszcie o niej w komentarzu. Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku wyjątkowe malowanie dachu, ponieważ ostatnimi czasy przed każdym moim filmem leciała taka oto plansza. I wspólnie z Biotopem wymyśliliśmy akcję, gdzie będzie można zdobyć właśnie malowanie dachu i jeszcze za nie nie zapłacić. Jesteśmy właśnie na tym zleceniu, a ze mną jest Kamil, przedstawiciel właśnie Biotopu, i opowiadaj, co tutaj będzie się działo.
E, no, dzisiaj zlecenie dość specyficzne, tak jak mówisz, e, Państwo szczęśliwie wylosowali naszą nagrodę. Wygrali ją tak naprawdę e, kreatywnością i świetnym komentarzem, więc poddamy renowacji ich dach blaszany, wcześniej już pomalowany. Czy pomalowany nieumiejętnie, czy tutaj zostały popełnione jakieś błędy? Na to pytanie odpowiedź znajdziecie w dalszej części odcinka.
Jak, jak to wyszło?
Yy, bardzo dobrze, tylko teraz trzeba iść po drabinę. Już mnie nadgarstki bolą, tak szczerze, od tego mycia, <laughs> bo powiem ci, nie, nie, że ciężko utrzymać, tylko no jak, wiesz, to jest słuszyk, jeszcze taki fajny płaski dach i praktycznie non-stop trzymasz na ciśnieniu, nie?
Ciężko utrzymać?
No to non-stop ci to ciśnienie odpycha, a ty dopychasz i, i nadgarstki już bolą.
Odpycha. No ale tu są mięśnie! Ale tu są mięśnie, nie byle jakie! <laughs> Szanowni Państwo, właśnie jesteśmy po myciu i powiem szczerze, spodziewaliśmy się czegoś łatwiejszego, ale przynajmniej nie będzie, że to jest, wiesz, ustawione i tutaj są postawieni nasi znajomi. Niestety, ale cała powłoka się nam zuszczyła, albo przynajmniej jej duża część.
Tak, no około sześćdziesiąt procent farby pozbyliśmy się z tego dachu. Jest to akurat dobra dla nas informacja, dlatego że im więcej tej farby zejdzie podczas mycia, tym większy sukces i powodzenie naszego zlecenia.
No tutaj, jeżeli chodzi o tą farbę, która była wcześniej na dachu, prawdopodobnie była to farba chlorokauczukowa i tak jak mówię, nasze myjki doskonale sobie z nią poradziły. Będziemy przystępować do warstwy podkładowej.
No właśnie, co dalej? No bo tutaj jest pełno bałaganu, niestety, ale ścinki z tej powłoki tutaj latają dookoła. Więc co będzie następnym etapem?
No, nasza ekipa musi tutaj doprowadzić podwórko do stanu sprzed przyjazdu. Wszystko zostanie posprzątane, okna dachowe za chwileczkę będą się zaklejały, zabezpieczały, aby nie zostały pomalowane i wszystkie inne elementy newralgiczne narażone na działanie farby, których nie, chcieli, nie chcielibyśmy mieć pomalowanych. Także po zabezpieczeniu zaczynamy aplikację.
All I see is black, night comes on fast, I can't get out, I just relapse, I crack, no time to breathe, struggle to see, cover my wounds. No one sees me bleed. One more round of crushing down, the pressure builds, I'm bleeding out, I crack under the weight, don't know how much more I can take. Oh, how much more?
Stronę, stronę wschodnią mamy zakończoną, zaczynamy stronę zachodnią. Tak jak tutaj warto zauważyć, na taką późną porę już październikową. Cieszymy się, że przyszło nam pracować na dachu z położeniem geograficznym w stronę wschód-zachód. W przypadku strony północ-południe mogłoby to być już nie do zrobienia w tym roku.
Szok.
Szok.
Kamil. Magellan. A jak wyszła tamta część?
Tamta część poszła bardzo szybko, sprawnie. Efekt jest bardzo fajny. Klient wyszedł, zobaczył. Mówi, że no nie ma porównania. No i też mówi, że jak za darmo, to dobra cena.
<laughs> To uczciwa cena.
Także uczciwa cena.
Mamy pomalowaną jedną powłokę. Zobaczymy, co na to powie pan y, wykonawca. Panie wykonawca, chodź pan. Jak się malowało?
Dobrze, bardzo dobrze się malowało. No, na szczęście tutaj Państwo wygrali taki daszek, który nie jest yy, bardzo trudny technicznie, jest wręcz przeciwnie, jest bardzo fajnie po nim chodzić.
Fajnie się chodzi, ale gorzej było go przygotować. Odpadająca powłoka nie jest łatwa.
Słuchaj, no przygotować go było mega ciężko, bo myliśmy go dziesięć roboczo godzin, dziesięć roboczo godzin. Do tego jeszcze spłukać.
To miłe, że mówisz, myliśmy.
Tak, bo <laughs> mam dwubiegunowość. <laughs>
Efektu jeszcze nie widzę.
Mhm.
<laughs> E, tak, tam z górki widać dużo lepiej, natomiast jestem zadowolony, ponieważ dla mnie jest e, to odciążenie, dużo mniej pracy dla mnie, bo miałem robić to sam.
Ale to trzeba tak się lekko wychylić i już będzie widać. Mhm. O, czyli jest pan dumny z żony?
E, można tak powiedzieć.
Ściągnęła obowiązek e, z pana malowania tego dachu. A czy pamięta pan komentarz?
E, tak, e, pomalujcie mój dach, bo inaczej mój mąż zrobi to sam. Szkoda byłoby dachu, tak? Tak to było?
<laughs>
To moja żona.
Jak się podoba? Jak się podoba?
E, bardzo.
Tak?
Tak, ja jestem zadowolony. Kolor też jest ok, więc
Tylko polecać. Minęło dwie godziny, jedziemy sobie następną powłokę, ale żeby wam się nie nudziło oglądając jak malujemy, to Kamil odpowie na pytanie, dlaczego te powłoki się łuszczą.
Naturalnie starzejąca się powłoka lakiernicza, bo jak wiemy, nic nie ma na wieki i każde malowanie będzie nam służyło przez jakiś określony czas, jest utlenienie się tej powłoki czy też skredowanie. Jeżeli dach się łuszczy, to znaczy, że był popełniony jakiś błąd. Jednym z trzech takich błędów, które Państwu w tym filmie przedstawię, będzie zbyt wczesne pomalowanie blachy po jej ocynkowaniu, ponieważ blacha ocynkowana powinna się przez określony okres czasu wypatynować, utlenić, zamykamy ją wierzchną warstwą farby, co powoduje, że ten ocynk tak czy siak chce wyjść i on sobie po prostu z tą farbą poradzi. Następstwem tym są pęknięcia, utlenienie się ocynku, a my zostajemy z problemem. Drugim fundamentalnym błędem jest użycie farb o zbyt sztywnych żywicach. Jeżeli chodzi o blachę dachową, jest ona dość cienka. Różnica temperatur, jaka na nią oddziaływuje, naprzemiennie zimno z ciepłem, powoduje, że w lecie dach się rozciąga, w zimie kurczy i zbyt mała termoplastyczność farby spowoduje, że ta powłoka popęka i się połuszczy. A trzecim błędem, już takim bardzo podstawowym, ale często popełnianym przez niedoświadczonych wykonawców, którzy chcą zająć się naszym dachem, jest niedokładne wymycie, niedokładne odtłuszczenie lub też niewypłukanie środka odtłuszczającego, dzięki czemu nasza farba nie ma przyczepności do podłoża i zaczyna się łuszczyć.
Zobaczcie, stoimy pod kątem, czyli tutaj, gdzie zawsze jest najgorzej. A patrzcie, niemalże w ogóle nie widać złuszczonej się powłoki. Pięknie, pięknie. Ładnie to malujemy, Michał.
Tak.
Czyli ile ci weszło na tamtą powłokę?
Yy, około czterdziestu pięciu litrów na sto metrów kwadratowych.
Na jedną czy na dwie? Na dwie powłoki.
Na dwie powłoki już na, na gotowo licząc.
I dlaczego tak mocno zalewacie?
Yy, zalewamy to tak mocno, żeby to wyglądało też estetycznie, przez to, że gdy my myjemy dach łuszczący się, on nie schodzi nam do gołego ocynku, gdzie jest już jednolita blacha, tylko mamy, yy, mamy no, no dokładnie, mamy
No, część zostaje, część nie zostaje. Gdzieś, gdzieś się zawsze trzyma. Gdzieś jak ktoś tam Pomalował ten kawałek, no to już gdzieś mu tam kapło i jest dobrze.
Jak się, jak się ktoś pomylił i dobrze zrobił, no to się trzyma. Przez to my też malujemy grubiej, żeby tą powłokę jak najbardziej wyrównać, wygładzić, żeby, żeby była estetyczna i wyglądała dobrze. Z bliska, z daleka, z góry, z dołu, nawet spod spodu.
Podoba ci się malowanie dachu?
Tak.
No i elegancko. Ładniejszy niż był wcześniej, czy brzydszy?
Ładniejszy.
Ładniejszy? No bo nie wiem, czy widziałeś, ale wcześniej było tak, wiesz, tak nie było tej powłoki, a tutaj już jest ładnie pomalowane, no nie?
No tak.
Ale to musisz opowiedzieć o swoich medalach. Skąd masz te medale?
Medale mam z biegu, koszulkę mam z biegu jeszcze.
Okej.
Medal z piłki.
Wow. A w jakim klubie występujesz?
We Wróblowiance.
Elegancko. No to elegancko. I chcesz, żeby to wrzucić?
Tak.
No. Ale powiem wam, że pogoda jest mega spoko. Jak na jesień? Coś z tego będzie. Uwaga, uwaga. Wypowie się o dachu Adam. Adaś, jak ci się to podoba?
Jest fajnie.
Okej. A jest ładniej niż było, czy brzydziej niż było?
Ładniej.
Okej. Okay. Jest taki ciemniejszy ten odcień, fajniejszy, tak?
Tak. Tak. Wcześniej trochę jeszcze schodziła ta farba.
No widzisz, że tutaj już tak pozaklejaliśmy to wszystko ładnie i pomalowaliśmy, to mam nadzieję, że ci się będzie podobało.
No podoba się.
Podoba się?
Bardzo.
No to cieszymy się. Czekamy na mamę. Co? Zobaczymy, co powie.
Teraz z nami jest pani Patrycja, zwyciężczyni konkursu, który organizowaliśmy wraz z Dominikiem. Pani Patrycjo, dodała pani komentarz, który zwyciężył. Chcielibyśmy zapytać, czy pamięta pani jego treść?
Oczywiście, że pamiętam. E, Dodałam komentarz, e, pomalujcie mój dach, e, ponieważ mój mąż to zrobi, a szkoda dachu.
<laughs> W takim razie proszę ocenić naszą pracę. Dach jest już gotowy. Warstwy farby są położone. Jeżeli chodzi o Pani ocenę kolorystyki, przebiegu pracy, naszej komunikacji z Panią też na etapie już po zwycięstwie tego konkursu, czy wszystko było zgodnie z Pani oczekiwaniami?
E, Może od początku. Z, zdecydowaliśmy się na pomalowanie dachu i wzięliśmy kilka ekip, które e, przyszły i tutaj e, wyceniły nam ten projekt i pokazały, jak ta współpraca będzie wyglądała. I mąż od początku mówił, że tutaj jesteście faworytami, e, ale mówił, że tanio nie będzie, tak? <laughs> Ale teraz już wiem, skąd się bierze ta cena. Współpraca naprawdę na wysokim poziomie. E, wykonanie bardzo mi się podoba. E, wszystko od początku do końca przebiegało tak, jak, tak jak, to, tak jak się umówiliśmy i tak jak tego chcieliśmy, więc z całego serca polecam. Uważam, że naprawdę warto.
Bardzo się cieszymy, że są Państwo zadowoleni. Liczymy na pozytywny feedback w sieciach społecznościowych, jak i w Google też zachęcamy do dodania pozytywnego komentarzu. A tymczasem też dziękuję Państwu za bardzo dobrą współpracę i oby dach cieszył okiem jak najdłużej.
Dziękuję bardzo i będziemy polecać.
Dziękuję bardzo. A znasz takiego pana Dominik Maluje na YouTubie?
Nie.
Lecimy, uciekaj.
Lecimy. O! <laughs>
Piąte gale. Pu, pu, pu.
Babciu, malujcie to!
Tak robi, popatrz.
Dlaczego ten Michał zachowuje się w taki sposób i używa słów powszechnie uznanych za to niestosowne?
E, no.
Czy wy w Biotopie sami tacy?
A jeżeli tam pojawi się rdza, to do dziury mamy już bardzo blisko. Pio, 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 pio. Malowanie blachy falistej. Blachy falistej wcześniej malowane, jak domniewamy po tym, co zobaczyliśmy, blacha jest malowana wcześniej chlorokauczukową farbą.
To teraz mamy tu Dominik problem.
Co się dzieje?
Ty, nie co się dzieje? Tylko jak to naprawić?
Czekaj, no to co, faktycznie ci pomóc?
No, nie, chłopie, poczekaj, pokameruj se, bo... Nie, no dobra, chłopie.
A głupiś? Głupiś?
Ty...
Co on to kurwa robi?
To cię martwi? To jest normalne.
Popękała jak w tym przypadku. Takich przyczyn możemy mieć przynajmniej trzy. Jedną z tych przyczyn
Żalił się, że ma zakola.
ma. Jak to mówią, prawda w oczy zakole.
Dokładnie.
No nic nie zrobimy. Taka choroba. A będziemy mieli dopiero romans.
No.
Ja tylko porosł.
No chyba, chyba tyle, nie?